Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik spalania stukowego w V W Corrado z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć to kluczowa część systemu zapłonowego. Gdy ulega uszkodzeniu, może to spowodować stukanie silnika, spadek mocy lub nawet jego awarię. Dzisiaj pokażę, jak samodzielnie wymienić ten element i gdzie go znaleźć. Czujnik znajduje się zwykle w pobliżu bloku silnika, często przy głowicy. Najpierw upewnij się, że silnik jest zimny, a klucze zapłonowe zostały usunięte. Wykonaj kilka prostych kroków. Odłącz kabel od akumulatora, zdejmij osłonę przyśrubową, a następnie oswobódź gniazdo elektryczne czujnika. Aby go usunąć, użyj klucza imbusowego lub specjalnego narzędzia. Ostrożnie obróć element w lewo, aż pociągniesz go w górę. Przed montażem nowego czujnika sprawdź stan uszczelki. Jeśli jest zużyta, wymień ją. Włóż nowy czujnik w przeciwnym kierunku, ściśnij go delikatnie i podłącz przewód elektryczny. Po zakończeniu testuj działanie silnika. Powinien pracować płynnie bez charakterystycznego stukania. Gdzie kupić czujnik? W sklepie internetowym z wysyłką w kilka dni, na przykład w serwisie, którego link znajdziesz w opisie filmu. Warto sprawdzić kod produktu i dopasować go do konkretnego modelu. Częstym błędem jest pominięcie sprawdzenia instrukcji samochodu. Konfiguracja może się różnić w zależności od wersji. Zawsze zabezpieczaj się odpowiednimi narzędziami, na przykład kluczem dynamometrycznym, aby nie uszkodzić gwintów. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.